Już po chwili stał przy biurku i szybko, niewyraźnie, niezbyt szczegółowo zapisywał swój sen, tak cudacznego już dawno nie miał, do czarnego zeszytu, który był czymś pomiędzy pamiętnikiem, dziennikiem oraz notatnikiem. Załączył komputer w celu sprawdzenia poczty i komunikatora internetowego. Uruchomił gadu-gadu. Jak można było się spodziewać, większość osób była niedostępna. Czytał opisy. Fifi. At life's end. Bardzo pocieszające z samego rana. Gabrysia. Czasami trzeba usiąść obok i czyjąś dłoń zamknąć w swojej dłoni, wtedy... I opis się urywał przez starą wersję gadu-gadu. Pozostawało się tylko domyślać zakończenia lub po prostu nie zaśmiecać sobie z samego rana głowy poezją. Wybrał drugą opcję. Krzysiek nigdy nie miał opisu. Piech też. Justyna. Świat cierpi na brak mężczyzn, szczególnie tych, którzy są cokolwiek warci. Przewrócił oczami, przeżuwając w ustach przekleństwo. Kobiety. Non-stop na nich narzekają, non-stop mają do nich pretensje i non-stop żalą się sobie nawzajem, jakich to okrutnych chłopaków mają lub miały. I co ciekawe, non-stop wszystkie obracają się w towarzystwie akurat tych chłopaków, po których niczego innego się spodziewać nie można było. Z paroma chlubnymi wyjątkami, z którymi miał szczęście się przyjaźnić. Zamrugał kilka razy oczami i wrócił myślami do rzeczywistości. Trzecia F na jutro deklaracja do matury. I w ten sposób Ania, nie robiąc zupełnie nic, popsuła mu humor na najbliższe kilka godzin.